Starożytny opuszczony statek lemuriański. Ejnika z Temeru. Wywiad, co się stało ze statkiem, który opuścił Lemurię i przybył na Ziemię rok temu, w tej linii czasowej. Ejnika, ten statek wciąż znajduje się na wysokiej orbicie okołoziemskiej i jest pod opieką Federacji. Jest ogromny, około 2 km. Ma kształt dwóch grubych rurek sklejonych obok siebie. Ma ponad 12 tysięcy lat od opuszczenia Ziemi. Jest opuszczony. Mówi się, że jest to ludzka produkcja lemuryjska, chociaż mi się na to nie wydaje. Wygląda na to, że był to stary statek badawczy. Jego technologia jest bardzo niska lub przestarzała. W środku nikogo nie ma, ale na korytarzach są ślady krwi, a w środku jest mnóstwo drobnych uszkodzeń od broni i wszystko jest zniszczone. Wygląda na to, że w środku wydarzyło się coś brzydkiego i złego. Na zewnątrz wygląda, jakby ktoś używał go dawno temu do strzelania do tarczy, jakby z innego statku. Jest mocno uszkodzony. Jego silniki są bezużyteczne i wrócił tylko pod wpływem impulsu. Gdyby Federacja go nie powstrzymała, zderzyłby się z Ziemią, ponieważ miał trajektorię przybycia na powierzchnię. Do tej pory nie wiemy, co działo się w środku, a śledztwo zostało jedynie odroczone, ponieważ nikt nie jest zainteresowany narażaniem się na ryzyko, wchodząc tam. Przesłuchujący, a jak to się dzieje, że utrzymuje się na orbicie? Ejnika, pod wpływem impulsu. Ale prędzej czy później ktoś będzie musiał go ponownie skorygować poza orbitą, ponieważ tak, z czasem się pogarsza. Przesłuchujący, i dlaczego trzymasz go na orbicie, gdy nikogo w nim nie ma, zamiast stacjonować gdzieś? Ejnika, nie możesz tego po prostu stacjonować. Innymi słowy, umieszczenie go na orbicie oznacza umieszczenie go na orbicie. Potrzebna jest pewna prędkość w zależności od obiektu i jego charakterystyki oraz odległości od Ziemi, aby pozostał w równowadze. Przesłuchujący, a dlaczego nie sądzisz, że jest to dzieło człowieka Lemurian? Ejnika, ponieważ w tamtym czasie Lemuria była pełna innych ras. Tak, to prawda, że istnieli ludzie i, jak już powiedzieliśmy, inne ziemskie cywilizacje również były zaawansowane, ale po prostu nie uważam za logiczne, że zostały one stworzone przez ludzi w takiej postaci, w jakiej są, ponieważ był to czas formowania się samej definicji człowieka. Tylko z tego powodu. Przesłuchujący, rozumiem, dziękuję. A czy wiesz, skąd się wziął i gdzie teoretycznie miał wylądować? Ejnika, kiedy wykryto ją w pobliżu Marsa, wiadomo było tylko, że wraca. Bez dalszych badań nie wiadomo, skąd się wziął. Tyle tylko, że dotarłby do wyznaczonego miejsca na Oceanie Spokojnym, dokładnie tam, gdzie znajdowała się Lemuria. Oblicza się to na podstawie prędkości statku kosmicznego i jego trajektorii. Z tego powodu nie ma większego sensu, aby asteroida uderzyła w Ziemię.
Po pierwsze, jest powstrzymywany przez niezliczone rasy i statki na orbicie, które są obecne przez cały czas. Przesłuchujący, a statek, ilu członków załogi przewoził? Einik powiedział, nie wiadomo. Przesłuchujący, a dlaczego narażasz się na ryzyko, wchodząc tam? Einika, uważa się, że w środku może być coś niewykrytego. Nie wykluczamy niezidentyfikowanego zwierzęcia, takiego jak na przykład lurker, obcego lub coś podobnego. Dostanie się tam jest niezwykle niebezpieczne, po prostu dlatego, że znane punkty dostępowe są zniszczone, a na korytarzach leżą odłamki metalu, zwisające druty i wszystko ciemne. Dużo krwi zgłosił zespół Taygeta, który próbował dostać się do środka. To było ponad 2 lata temu, to nie tak niedawno. Jest to więc bardzo makabryczne i niepokojące wchodzenie tam. Przesłuchujący, czy sądzi pan, że zwierzę mogłoby tam pozostać przy życiu tak długo? Einika, to przerażające, ten statek, naprawdę. Jeśli jest to zwierzę przystosowane do przestrzeni kosmicznej, tak, jest to możliwe. Jak pokazują to w niezbyt sci-fi sadze, obcy, zwierzę przystosowane do zimna czasami tylko czeka na pojawienie się gospodarza. W kosmosie jest wiele obcych zwierząt. Rzeczy, których nikt jeszcze nie rozumie. Federacja i Taygeta posiadają również zapisy o niezliczonych nieznanych wrogich zwierzętach. 5D nie jest takie, jakie malują, cała miłość i pokój, które są w górze. Jak zawsze mówimy, są etapy, które musimy przejść, zanim osiągniemy te wyższe gęstości. W międzyczasie prawo dżungli nadal obowiązuje, ale zależy to od każdej planety. Dziękuję za obejrzenie filmu i subskrypcję. Orevonix.